Siemano, witam w pierwszym odcinku z setu piątego w Teamfight Tactics. A zanim przejdziemy do omówienia, zapraszam Cię oczywiście do subskrypcji z dzwoneczkiem, łapki w górę i komentarza. Najlepiej, żebyś napisał, co sądzisz tutaj o tym, co Riot nam tutaj wprowadza w secie piątym. Jak widzicie, ma się on nazywać Osąd. Swoją drogą podoba mi się tutaj to zdjątko. <laughs> I tak. Lotos odchodzi do Lamusa. Za 2 tygodnie wchodzi set piąty. Set piąty będzie miał mechanikę bardzo ciekawą. Będzie to mechanika przedmiotów cienia. Pytasz, o co chodzi? Jaki cień? <laughs> No to będzie to działać w ten sposób, że po pierwszej karuzeli, z każdej następnej karuzeli bądź z zbrojowni będziecie mogli uzyskać odłamek przedmiotu cienia. I z każdego tego odłamka będziecie mogli zbudować przedmiot cienia. Odłamek, no to wiadomo, zawsze się buduje item z dwóch przedmiotów, więc po prostu z tych dwóch przedmiotów jeden z nich musi mieć tą mechanikę cienia, musi być jakby zakażony, żeby móc zrobić normalny item cienia, który swoją drogą ten item będzie o wiele mocniejszy, ale też będzie miał jakieś ale, o którym zaraz Wam powiem. No i tutaj też sobie mnie ciekawi, to tutaj jest właśnie tak napisane, że czarna mgła wypełnia konwergencję, skażając wszystko, czego się dotknie, również przedmioty. I teraz to mnie ciekawi, czy to będzie naprawdę tylko przedmioty dawało, czy przed postacie również, że na przykład postacie będą postaciami cienia i też będą jakoś zboostowane w jakiś sposób, bo niestety w całym tym tutaj omówieniu to nie jest nigdzie wprost napisane. No i co tutaj też fajnego napisali, to że raczej będziecie mieć zawsze, prawie zawsze nie otrzymamy tego przedmiotu, którego nie chcemy. No chyba że mamy pecha na karuzeli, nie? <laughs> Fajnie to Riot ujęło, prawie zawsze, chyba zależy od waszego szczęścia na karuzelę. Także no, fajnie, fajnie Riot, żeście to opisali, <laughs> podoba mi się to. No i co tutaj jest ważne jeszcze, to że trzeba z nich korzystać, ponieważ one mają niby tutaj być taką kluczową rzeczą w tym secie piątym. Więc lepiej z nich korzystać niż nie korzystać. No i tutaj podali trzy przykładowe przedmioty, czyli Zekę, Rabadona i Guinsoo. I wiecie, jak Zeke działa, boostuje postacie po lewej i po prawej i to zostaje, będzie tak samo działać również jako ten przedmiot cienia, ale dodatkowo Ten tutaj oto piękny item będzie wykradał prędkość ataku od waszych sojuszników, żeby zboostować tych dwóch i bodajże tego noszącego, zboostować im prędkość ataku. Ciekawe, nie? Że niby będzie broken, będzie wzmocniejszy, będzie więcej dawać, ale za to będzie coś zabierać. Także trzeba będzie też uważać, kogo się ma jakby na stole, żeby to dobrze ze sobą współgrało. Kolejnym itemem, jak tu opisali, no to jest Rabadon i Rabadon będzie dawać po prostu więcej mocy umiejętności, ale ten, który go nosi, będzie miał zmniejszone maksymalne HP. Także coś za coś. Nie ma, po prostu te przedmioty będą zawsze coś wam zabierać, oprócz tego, że coś wam dają. Więc naprawdę trzeba będzie uważać, na kogo się to daje. Tak mi się przynajmniej wydaje. I Guinsoo to jest bardzo ciekawy item, ponieważ on da wam jeszcze więcej prędkości ataku, ale będzie was automatycznie zabijać. Będzie wam po prostu kradł życie za to, że szybciej atakujecie. Także krótko mówiąc, używając Guinsoo jako przedmiotu cienia, będziecie się sami zabijać. Dlatego trzeba będzie mieć kompozycję tak dobraną, żeby się też leczyć. Powiedzmy, nie wiem, Bloodthirstera dołożyć czy coś. No rozumiecie, o co chodzi, nie? Że on będzie was zabijał, a wy musicie jakoś, żeby go dobrze wykorzystać, to musicie dać coś, żeby jak najdłużej ta wasza postać z tym Guinsoo trzymała, więc BT czy tam Jeweled Gauntlet, nie Jeweled Gauntlet, tylko Hexer Gauntlet ma to sens i zobaczymy, jak to będzie działać. Bo jak dla mnie bardzo to fajnie wygląda, naprawdę. Może będzie więcej trzeba myśleć, niż budować na pałę złote jednostki w tym secie, ale to zobaczymy. No i tutaj Riot nam ujawniło jeszcze parę cech, które swoją drogą niektóre są bardzo ciekawe. No i mamy coś takiego jak Zapomniani i ta kompozycja to wielka dziewiątka ze skokami mocy przy 3, 6 i 9 jednostkach zapomnianych. Każdy zapomniany bohater zyskuje dodatkową moc umiejętności i obrażenia od ataku, a każdy przedmiot cienia używany przez takiego bohatera zwiększa tę premię. Także to jest od razu kompozycja, która boostuje się jeszcze z tymi przedmiotami cienia. Więc spoko. W tej kompozycji uruchomiony, no, że wszystkie postacie jakie są, no to jest po prostu Vayne, Warwick za 1, Heka, Thresh i Viktor za 2, Katarina za 3, Draven za 4, Ryze za 4 i Viego za 5. I z tego co wiem, to taki Draven będzie właśnie działał tak samo jak w secie pierwszym, czyli rzucał toporki, łapał je i się z tego leczył. No i tu mamy te postacie, jak będą wyglądać w grze. Swoją drogą, takie bardzo ciemne wszystkie te postacie tutaj są praktycznie w tym secie.
No i kolejna kompozycja to czarty. Czarty zyskują prędkość ataku, która skaluje się z 3, 5 bądź 7 jednostkami. Za każdym razem, gdy ginie jeden czart, nieidealny czart sobowtór tej jednostki wyskakuje z portalu czartów i dołącza do walki. Czyli jeden czart wam ginie i z jakiegoś tam portalu wyskakuje kolejny czart, który dalej jest na polu bitwy, dalej się będzie bił, ale będzie nieidealny. Co to znaczy nieidealny? Będzie miał mniej HP, będzie miał mniejszy atak, będzie miał mniejszą prędkość ataku, a może wszystko razem. To jest ciekawe. To trzeba przetestować zdecydowanie w grze. To w sumie pewnie zrobię, bo na PBE tutaj to wyskakuje szybciej niż na normalnych serwerach, jak wiecie. Więc pewnie jakiś odcinek z TFT na PBE wleci na kanał. No i w tej kompozycji będziemy mieć postacie takie jak Ziggsa, Kleda za 1 i Poppy również za 1, dodatkowo Kennen za 2, Lulu za 3 i Teemo za 5. Teemo to też swoją drogą jest ciekawa postać, ale o nim troszeczkę później. No i jak widzicie, mamy 6 ich, więc żeby mieć 7, to trzeba będzie zrobić item. Co w sumie też jest napisane tutaj niżej. Że żeby zrobić 7, to zwyczajnie trzeba będzie ze szpatułki i wygiętego łuku stworzyć przedmiot czarta, żeby mieć bonus 7. Także spoczko. Mi to nie przeszkadza. Kolejnie tutaj, co Riot nam udostępnił, to zwiastuni nocy. Będą się skalować z 2, 4, 6 bądź 8 jednostkami i zyskiwać zanikającą tarczę o wartości równej procentowi ich maksymalnego zdrowia, gdy po raz pierwszy spadnie ono poniżej 50%. Czyli w momencie, kiedy spadnie HP poniżej 50%, zyskają tarczę od maksymalnego zdrowia postaci. Czyli to po prostu będzie się dawać na te tutaj postacie, które mają być twardsze. Tak mi się wydaje. No i zwiastun nocy zadaje dodatkowe obrażenia, gdy ta tarcza zostanie nałożona. Także spoko. No i postacie w zwiastunie nocy to mamy Wladimira za 1, Seju za 2, Lee Sina za 3. Ciekawe, co będzie robić swoją drogą za 3 Lee Sin. Morgana za 3, Yasuo za 3. Mam nadzieję, że będzie miał Erkę swoją, jak jest za 3. Aphelios za 4, Diana za 4 i Darek za 5. Spoczko to wszystko wygląda jak dla mnie. To też będzie ciekawa mechanika, trzeba będzie to przetestować. Wydaje mi się, że to będą tacy jakby zabójcy. Tak coś w tym stylu bym to porównywał po tym, co dają w ogóle te postacie. No i jakie w ogóle są tutaj. Yasuo raczej carry, nie? Aphelios też raczej carry. Diana pamiętamy, że też była carry. I też chyba była czwórką kiedyś, nie? Tak coś mi się kojarzy. W trzecim secie chyba? Czy trójką? Jakoś tak. Także może być po prostu to silne połączenie.
Kolejni tutaj są zwiastuni brzasku. Swoją drogą najjaśniejsze jednostki w tych, co pokazali <laughs> jak na razie w grze. No i tutaj, gdy zdrowie zwiastuna brzasku, 2, 4, 6, 8 jednostek, po raz pierwszy spadnie poniżej 60%, więc podobna mechanika do wcześniejszej. Zostaje on oczyszczony z efektów kontroli tłumu i błyskawicznie leczy się o pewien procent swojego maksymalnego zdrowia. Jak dla mnie to są takie trochę diviny po tym zdaniu. I po zakończeniu tego leczenia wszyscy sojusznicy zwiastuni brzasku zyskują dodatkowe obrażenia. Jak skończą się leczyć, to wszyscy dostają dodatkowo jeszcze boost do ataku. No nie wiem, dla mnie to wygląda jak diviny w wcześniejszym secie. Nie w tym czwartym, tylko w tym wcześniejszym. Tak to dla mnie wygląda. No i dobra. Postacie, jakie wchodzą tutaj w skład tego, no to mamy Gragasa za 1, Kha'Zixa za 1, Sorakę za 2, Nidę za 3, Riven za 3, Karmę za 4 i Garena za 5. Swoją drogą to ten Garen, ten Darius, gdzie on jest tutaj? Tu gdzieś był Darek, nie? Bo dopiero będzie. Dobra, mniejsza z tym, ale w każdym bądź razie to oni kiedyś wyszli razem, jako walka tutaj no, pomiędzy dobra a złem i myślę, że tutaj w TFT mogą próbować budować taką samą narrację, nie? Ale to zobaczymy. I to jest tutaj teraz już postać, która <laughs> najbardziej mnie ciekawi w całym tym secie jak na razie. Ponieważ Kayle, odkupiona zielona legionistka, będzie je sama, biedna sama Kayle, nie będzie miała żadnych innych postaci, przynajmniej na początku, które będą się z nią łączyć, ale za to będzie, podobno ma zostać najsilniejszą postacią, jaka kiedykolwiek była w TFT. Przynajmniej tak tutaj piszę. No i Kayle będzie działać w ten sposób, że będzie się wynosić i każde wyniesienie będzie jej coś dawać. Gdy zostanie wyniesiona po raz pierwszy, jej ataki zaczną zadawać dodatkowe obrażenia nieuchronne, czyli true damage. Przy drugim wyniesieniu jej ataki zadadzą obrażenia eksplozywne na obszarze wokół celu. Po trzecim wyniesieniu zyska niewrażliwość na sekundę po każdym siódmym ataku. I to, co jest tu właśnie napisane, chrońcie ją, dopóki nie doczeka do ostatniego wyniesienia i nie stanie się najpotężniejszą jednostką TFT, jaką kiedykolwiek widziano, spuszczając na cel deszcz mieczy i zadając ogromne obrażenia. Nie wiem, ja to chcę zobaczyć. Jedyny minus tego, że Kayle będzie za 5. I żeby to zobaczyć, to będzie trzeba dotrwać do late game'u. Ale to jest coś, co ja chcę zobaczyć w TFT. Naprawdę. Kayle może być naprawdę broken i może solo wam kierować grę z pewnymi tutaj postaciami, które zaraz wam przeczytam. No i tu mamy jeszcze Teemo, o którym wam mówiłem, że będzie czartem, ale Teemo będzie takim wrednym skurczybykiem, ponieważ żeby go w ogóle kupić, będziecie musieli oddać 6 punktów zdrowia.
Teemo będzie się kupować za HP. To jest ciekawa zmiana. Nie za golda, a za HP. A sprzedać go będziecie mogli za 5 normalnych sztuk złota. Czyli kupujecie go za zdrowie, <laughs> a sprzedajecie za golda. No trochę not worth. To według mnie taki Teemo to będzie miał sens tylko wtedy, kiedy będziecie mieć tych HP dużo w late game'ie. Tak mi się wydaje. Wcześniej raczej nie będzie sensu. No i Teemo będzie zwyczajnie w świecie miał swoje grzyby, które będzie rzucał na przeciwnika o najwyższej prędkości ataku. I gdy wróg zbliży się do piekielnej duszy, albo po 3 sekundach, ta dusza będzie wybuchać i zmniejszać prędkość ataku wroga i zadając obrażenia magiczne przez 3 sekundy. Także spoko. I to, co tutaj jeszcze jest ważne, Teemo, proszę nie lekceważyć go, bo jego potęga głodu w walce 1 na 1 jest, że niby będzie bardzo silny 1 na 1. Co to znaczy? Jak to będzie działać? To też jest to niedopowiedzenie, które mnie interesuje. Riot, dobrze piszesz teksty, <laughs> że człowiekowi się aż zechce te postacie testować wszystkie, nie? Dobra, kolejny tutaj cecha to kawalerzyści. I kawalerzyści ruszą do walki z umiejętnością szybkiego doskoku do celu i zadają podwójne obrażenia przy następnym ataku. Gdy kumulujecie tę cechę, wasi odważni kawalerzyści otrzymują zwiększone zmniejszenie obrażeń. Ok. 2, 3, 4 jednostek, które zostaje podwojone podczas 4 sekund na początku walki i po ich szarżach. Ok, czyli zwiększone zmniejszenie obrażeń. Czyli mniej dostaną, tak? Ja to tak rozumiem? No dobra, brzmi to ciekawie całkiem i fajne jest to, że oni od razu lecą na przeciwnika, więc będą dobrym frontline'em. No i postacie, jakie będą kawalerzystami, no to Kled za 1, Heka za 2, Seju za 2 i Rell za 4. Jak dla mnie spoko. Sabat. I to jest właśnie to, co mówiłem wam, że według mnie Kayle to będzie broken. Dlaczego spytacie? Proste. Żeby Sabat w ogóle zadziałał, musicie mieć wszystkie te trzy jednostki, czyli Lissandrę za 1, LeBlanc za 2 i Morganę za 3. Te wszystkie trzy jednostki musicie mieć, żeby Sabat zadziałał. A Sabat będzie działać w ten sposób, że będziecie potrzebować w tych właśnie w trzech, aby atakować tą synergię w ogóle zrobić i ona będzie powodować wybranie bohatera znajdującego się najbliżej centralnego punktu pomiędzy waszymi jednostkami Sabatu na lidera Sabatu, dzięki czemu ta postać, która jest w tym centrum, zyskuje on 50% dodatkowego zdrowia. I teraz pomyślcie, macie taką Kayle, boostujecie ją tymi sabatami Ona dostaje więcej HP, ma te Ginso, które ją zabija, ale ma więcej HP dzięki temu, że ci ją dadzą i mało tego, każdy z tych sabatów, za każdym razem, gdy jednostka sabatu użyje swojej umiejętności, część kosztów many jest przekazywana liderowi sabatu. Czyli taką Kayle, która potrzebuje się jak najwięcej razy odpalić, żeby była jak najpotężniejsza, żeby miała te wyniesienia, będzie dostawać jeszcze dodatkowo manę od nich i mieć zdrowie od nich. No nie wiem, jak dla mnie to brzmi spoko i właśnie dać na Kayle, nie wiem, jakiś item leczący typu Blood Trickster plus te Ginso, plus jeszcze dodatkowe zdrowie z sabatu i może to ta Kayle może być totalnie broken gównem. <laughs> Nie wiem, no takie mam wrażenie. Pytanie, jak to będzie zrobione, jak często ona będzie lecieć i tak dalej, no i jak będzie działać ta zasrana zbrojownia, o której było na samym początku. Kolejne tutaj postacie to Zakuci w stal, czyli krótko mówiąc tankowie. Swoją drogą tankowie, Sabat i Kayle. Te połączenie może dać wam wina. <laughs> Tak mi się wydaje. Nie wiem do końca, jak to się tam będzie łączyć tak dokładnie, ale macie golemów, macie coś, co boostuje waszego głównego carry i macie carry, który sam się boostuje po każdym wyniesieniu. No brzmi to ciekawie, nie? Na pewno do przetestowania. No i zakuci stal będą działać po prostu tak, że macie tam więcej armor. Zresztą piszę, że jak was irytują fizyczne obrażenia, no to wrzućcie do walki zakutych w stal. I zakuci w stal to nasza nowa cecha, dwie albo trzy jednostki, którą można dodać do większości kompozycji, aby kontrować przeciwników dysponujących dużymi obrażeniami od ataku. Czyli na przykład na taką Kayle kontra, na Dravena kontra, nie wiem co tam jeszcze będzie miało AD. Domyślam się, że jakiś Nocturne, Riven, coś w tym stylu. Działa jak Mystic, który również powraca w tej rotacji, zapewniając wszystkim sojusznikom dodatkowy pancerz. Czyli po prostu on daje pancerz, tak jak kiedyś dawał Mystic i Mystiki będą też, których jeszcze nie przedstawili. Mystiki pewnie będą dawać znowu ochronę przed obrażeniami magicznymi. Więc wrzucacie sobie Mystików razem z zakutymi w stal i macie tanków. No i postacie to Nautilus za 2, Rell za 4 i Jax za 4. To jest minus tego, że tu są drogie jednostki w tym, nie? A potrzebujecie minimum 2, żeby w ogóle to zadziałało. Także to jest bardziej na late'a, mi się wydaje. No i tutaj kolejna to upiory. Wskrzeszony i gotów umrzeć dwukrotnie. Bardzo fajna mechanika. Odradza się po pierwszej śmierci w każdej walce. Czyli jakby każdy ma dwa życia. Każdy z tych trzech, czyli z Volibera za 5, Iverna za 4 i Nocturna za 3, każdy ma dwa życia. Spoko. Po powrocie odnoszą oraz zadają zwiększone obrażenia. Czyli dostają więcej damage'u od przeciwnika, ale też więcej biją. Fajna mechanika.
I dodając te cechy, że będą dwie albo trzy, zwiększycie ilość zdrowia, z którym są wskrzeszane. Czyli to jest spoko mechaniczka, jak dla mnie. I co mnie ciekawi w upiorach, to czy one będą się boostować z GA i wtedy będą mieć 3 życia, a nie 2. No, to mnie ciekawi. Jeszcze jakby w tych mistikach był Zilean na przykład i macie GA, Zileana i jeszcze upiory, to macie 4 życia, tak? <laughs> No nie wiem, to może być broken, jeśli tak to będzie działać, ale to się wszystko okaże oczywiście w grze. No i cóż, to by było na tyle tutaj w tym patchu, znaczy patchu, w tym tutaj zarysie setu piątego. Mam nadzieję, że Wam się tutaj to podoba. Swoją drogą dajcie znać w komentarzach, co o tym sądzicie. A ja się teraz z Wami żegnam. Zostawcie tutaj subskrypcję z dzwoneczkiem, łapkę w górę, ten komentarz. No i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Cześć!